Pana prezydenta. Jesteśmy bardzo wdzięczni panu burmistrzowi i zbliżają się znakomici goście tutaj do nas. Pana prezydenta powita pan burmistrz.
Czuję się w tym miejscu w obowiązku. Tu, niedaleko stąd, w styczniu zeszłego roku, byłem wtedy w podróży do Chorwacji. Doszła do mnie wieść o strasznej katastrofie. O strasznej katastrofie w Mirosławcu, o śmierci dwudziestu trzech żołnierzy lotnictwa czy oficerów. Dzisiaj przed chwilą składałem im hołd. Ja w tej chwili przede wszystkim chciałbym was tutaj, drodzy Państwo, w Świdwinie, w całym kraju namawiać do tego, żebyście skorzystali z swojego prawa siódmego czerwca tego roku. Mamy dwadzieścia lat, dwadzieścia lat od naszego wielkiego zwycięstwa. dwadzieścia lat od chwili, w której Polska weszła na ostatnią prostą drogi do wolności. Trzy miesiące po-, później powstał już inny niż komunistyczny rząd. Pierwszy w Europie, pamiętajmy o tym. Pierwszy. Nie obalenie muru berlińskiego, tylko tu właśnie w Polsce. Pierwszy rząd Tadeusza Mazowieckiego wtedy. I od tej pory Polacy mogą wybierać samorządy, prezydenta, parlament. Po raz drugi będziemy wybierać naszą reprezentację do Unii Europejskiej. Zapewniam, że eurodeputowani krajów, których nie dotknął nigdy komunizm, które były wolne, są bardzo patriotycznie nastawieni. Łącznie z tymi, którzy są niedaleko stąd, o kilkadziesiąt wręcz kilometrów. I nasi powinni być podobni. Naszych interesów trzeba bronić. A wszystkim dzieciom, przede wszystkim to, co mówiłem, żebyście żyli w pokoju, żebyście się mogli kształcić w bardzo dobrych szkołach, żeby oczywiście Polska waszych czasów była bogatym krajem. Dziękuję bardzo.
Pan prezydent ściska dłonie dzieciom, wręcza prezenty słodkie, cukierki, jest w tej chwili tutaj akurat przed sceną, zbliża się do lewej krawędzi sceny od Państwa widoku. Świętujemy wraz z naszymi dziećmi. Idziemy do wyborów siódmego czerwca. Wybieramy parlamentarzystów europejskich. Dziękujemy Bogu za dobrą pogodę, za fajną atmosferę, która towarzyszy temu historycznemu naszemu spotkaniu w Świdwinie. Jesteśmy wdzięczni panu prezydentowi, profesorowi Lechowi Kaczyńskiemu, że zechciał przyjechać do Świdwina, ale też wdzięczni jesteśmy naszemu burmistrzowi Janowi Owsiakowi, że zaprosił tak skutecznie.